Wydawnictwo Esprit przedstawia podcast na podstawie książki Gretchen Crow Różaniec. Potężna broń na trudne czasy. Dlaczego jest dziś konieczny? Kiedy jako mała dziewczynka miałam trudności z zasypianiem, zawsze sięgałam po biały różaniec, który dostałam od rodziców z okazji pierwszej Komunii Świętej. Dotykanie paciorków i odmawianie powtarzających się modlitw łagodziło niepokój i uciszało myśli, które o tej porze wydawały się ciągle wirować w mojej głowie. Kiedy zastanawiałam się, dlaczego różaniec, dlaczego teraz myślę o chwilach, które skłaniają nas do szukania ulgi, pokoju i pociechy u Maryi. Gdy się do niej zwracamy, ona wycisza nasze umysły, uspokaja serca i skupia nasze myśli na tym, na czym powinny się koncentrować częściej, na jej Synu. Chociaż jesteśmy dorośli, w dzisiejszym świecie istnieje wiele rzeczy, które mogą nas przerażać. Rosnący sekularyzm i zanik wiary w sferze publicznej, rozprzestrzenianie się zła i terroryzm, wojny i przemoc, rozbite rodziny, nadmiar tanich rozrywek czy ogólny brak dążenia do świętości. Wiemy też jednak, jak dzisiaj możemy to wszystko przezwyciężyć. Tak samo jak ludzie czynili to 100 lat temu, kiedy Maryja przemówiła do trojga pastuszków w portugalskiej Fatimie. W szeregu objawień Matka Najświętsza ostrzegła Hiacyntę, Franciszka i Łucję przed próbami, które miały nadejść. I gorąco zachęcała ich do modlitwy różańcowej w intencji zaprowadzenia pokoju zarówno na świecie, jak i w ludzkich sercach. Nie należy z tego wnosić, że różaniec posiada magiczną moc lub jest talizmanem przeciwko złu. Ale jak stwierdził zmarły kardynał Francis George na zakończenie roku Różańca Świętego w październiku 2003 roku, modlitwa różańcowa przenosi nas do serca Ewangelii, do Jezusa, który jest pokojem. Trudno uwierzyć, że ta jedna modlitwa może być kluczem do rozwiązania wielu problemów wielkiej wagi.
Jednak rzeczywiście tak jest. Różaniec jest najtajniejszą z naszych tajnych broni i czeka gotowy, by pomóc nam pokonać wszelkie przeszkody. Niestety wielu katolików uważa go za coś zwyczajnego. Nabywamy sznurki z paciorkami jako pamiątki i chowamy je tu czy tam. Czasem, gdy jest to modne, nawet je nosimy. Ale wcale na nich się wystarczająco nie modlimy. Jednak kiedy to czynimy, odkrywamy, że różaniec jest i mieczem, i tarczą, a one pomagają nam w problemach codziennego życia. By móc otrzymać pełnię darów różańca, potrzeba wielkiej wytrwałości i cierpliwości. Musimy wejść w modlitwę różańcową z takim samym zaangażowaniem i uwagą, z jaką zaczynalibyśmy rozmowę z ukochaną osobą. Jak powiedział kardynał George, relacje wzmacniają się w miarę budowania bliskości, a modlitwa różańcowa przybliża nas do życia Chrystusa w różnych Jego wymiarach. By uzyskać w niej tyle, ile to możliwe, musimy wkładać w nią tyle, ile możemy. W przeciwnym razie nasze zaangażowanie będzie słabnąć. Może pojawić się obojętność, najlepsze intencje znikną, a wysiłki w końcu ustaną. Aby temu zapobiec, musimy opracować strategię. Codzienna modlitwa różańcowa powinna być zaplanowana, a nie pozostawiona przypadkowi. Niech stanie się systematycznym zajęciem podczas jazdy do pracy, codziennego spaceru czy joggingu, albo wieczorną modlitwą na klęczkach podejmowaną każdego dnia przed zaśnięciem. Jeśli jesteś szczególnie zmotywowany, wygospodaruj czas, by raz dziennie odwiedzać kaplicę wieczystej adoracji w twojej parafii i odmówić różaniec w obecności Jezusa. Miejsce, w którym się modlisz, nie ma większego znaczenia, w przeciwieństwie do konsekwencji działania.
Rutyna pomoże ci się skupić i zmniejszyć prawdopodobieństwo, że zapomnisz o swoim zobowiązaniu. Najważniejsze jest po prostu to, aby się modlić. Postanowienie codziennego odmawiania różańca wprowadzi cię do dobrego towarzystwa. Zamieszczone w tej książce teksty zostały napisane przez ludzi, którzy we własnym życiu doświadczyli siły modlitwy różańcowej i licznych korzyści z niej płynących. Żywię nadzieję, że słowa tak mądrych i świętych osób przyczynią się do tego, że codzienna modlitwa różańcowa będzie nie tylko oczywista, lecz wręcz niemożliwa do pominięcia. W świecie mogą dziać się różne rzeczy, ale jedna z nich jest niezmienna. Wielka łaska wylewająca się na nas, kiedy sięgamy po paciorki różańca i podczas modlitwy oddajemy nasze serca Matce Najświętszej. A zatem, dlaczego różaniec? Dlaczego teraz? Ponieważ różaniec jest drogą, która prowadzi nas do prawdy Jezusa Chrystusa. Drogą, którą, jak zobaczymy na kolejnych stronach, w ciągu wieków wiernie kroczyło bardzo wiele ludzi. Mam słabość do audiobooków. Być może z powodu odpowiedniej dykcji lektorów lub łatwości, z jaką mogą się włączyć w opowieść, podczas gdy przekonuję siebie, że efektywnie wykonuję kilka prac naraz. A może dlatego, że ułatwiają wyciszenie i koncentrację myśli wiecznie kłębiących się w mojej głowie. Niezależnie od rzeczywistego powodu, posiadam ich dziesiątki i uwielbiam wciąż na nowo słuchać tych historii. Dostrzegam jednak wyraźnie, że im bardziej się w nich zatapiam, tym bardziej wyłączam się z otaczającego mnie świata. Dzisiejsza technika pozwala przeskakiwać od jednej pracy do drugiej, będąc równocześnie pochłoniętym czymś jeszcze innym. Nie dotyczy to tylko mnie. Niektórzy karmią się treściami zamieszczanymi na Facebooku czy Twitterze, inni z chorobliwą uwagą śledzą programy telewizyjne, a jeszcze inni grzęzną w niekończących się wymianach SMS-ów czy wiadomościach na Snapchacie.
Ze wszystkich stron otacza nas hałas i wydaje się, że nigdy, przenigdy się nie kończy. Według raportu Nielsona, opublikowanego w czerwcu 2016 roku, Amerykanie spędzają ponad 9 godzin dziennie na wpatrywaniu się w jakiegoś rodzaju ekran. Sam czas używania smartfona wydłużył się o 60% w stosunku do poprzedniego roku. Mówimy sobie, że jesteśmy wydajni, że używamy narzędzi, które mamy do dyspozycji, żeby być w łączności ze światem, dzięki czemu możemy lepiej wykonywać pracę lub poszerzać wiedzę, że utrzymujemy kontakt z ukochanymi osobami i chociaż częściowo możemy mieć rację, prawda jest taka, kiedy otacza nas ciągły hałas, pielęgnowanie relacji staje się o wiele trudniejsze. Dotyczy to również, a nawet przede wszystkim, naszej relacji z Bogiem. W 1973 roku prawdę tę wnikliwie omówił w swojej homilii kardynał Albino Luciani, wówczas arcybiskup Wenecji, ten sam, który w 1978 roku został wybrany papieżem i przyjął imię Jana Pawła I. Przedmiotem wspomnianego kazania był różaniec. Kardynał rozważał spostrzeżenie, że tę formę modlitwy coraz powszechniej uważa się za niemodną, niezrozumiałą, nudną i monotonną. Krótko mówiąc, przestarzałą. Jednak zanim Luciani rozwinął ten temat szerzej, opisał najpierw zagrażające Kościołowi zjawisko, które nazwał kryzysem modlitwy w ogóle. Ludzie całkowicie ugrzęźli w sprawach materialnych, a bardzo mało myślą o swoich duszach, powiedział. Naszą egzystencję opanował wszechobecny hałas. Jeśli papa Luciani uznał inwazję hałasu za zagrożenie dla Włoch w roku 1973, to co pomyślałby o Ameryce z początku XXI wieku? Istotnie na początku XXI wieku papież Jan Paweł II napisał w Rosarium Virginis Mariae, liście apostolskim na temat różańca: do ograniczeń społeczeństwa zadomowionego przez technologię i środki masowego przekazu należy również fakt, że milczenie staje się coraz trudniejsze.
To właśnie brak ciszy przyczynia się do powstawania atmosfery, w której modlitwa, także różańcowa, zostaje odrzucona. Modlitwa różańcowa może pomóc zmienić obecny stan rzeczy, choć jednocześnie jest przezeń zagrożona. Modlitwy wchodzące w skład różańca dzięki swej medytacyjnej naturze w naturalny sposób umożliwiają przedarcie się przez hałas codziennego życia i odnalezienie ciszy. Jak napisał w liście apostolskim papież Jan Paweł II, stosowne jest, aby po zapowiedzeniu tajemnicy i proklamacji słowa przez odpowiedni czas zatrzymać się i skupić na rozważanej tajemnicy, zanim rozpoczniemy tę modlitwę ustną. Ponowne odkrycie wartości milczenia jest jednym z sekretów praktykowania kontemplacji i medytacji. Krótko mówiąc, różaniec nie tylko zyskuje na ciszy, lecz także pomaga ją zaszczepiać. I nauka ta jest dzisiaj prawdziwa dokładnie tak samo, jak 50 lat temu. Kiedy mówimy o przedzieraniu się przez hałas, musimy także uznać istnienie hałasów wewnętrznych, które mogą być równie potężne jak te zewnętrzne. Bariery modlitewne mające źródło w nas samych często ujawniają się samoistnie w postaci pychy i egocentryzmu. Tutaj za wzór możemy wziąć kardynała Lucianiego i jego biskupie motto: pokorę. 6 września 1978 roku na jednej z kilku audiencji generalnych swego 33-dniowego pontyfikatu papież Jan Paweł I powiedział: To, co chcę powiedzieć, jest być może straszliwym głupstwem, jednak to powiem. Pan tak bardzo kocha pokorę, że czasem pozwala na grzechy ciężkie. Dlaczego? Bowiem ci, którzy je popełnili, a następnie pokajali się, są pokorni. Nie ma się wówczas ochoty uważania samego siebie za małego świętego, za anioła, gdy się popełniło poważny błąd. Pan tak bardzo nam zalecił, bądźcie pokorni, nawet gdy dokonujecie rzeczy wielkich, mówcie, Jesteśmy niegodnymi sługami. My zaś mamy wręcz przeciwną skłonność do wysuwania się na plan pierwszy. Bądźmy skromni, skromni. Ta cnota chrześcijańska dotyczy nas wszystkich. Postawa uniżenia, o której mówił papież, pomoże zwalczyć nękający nas wewnętrzny hałas. Wiele osób może uważać różaniec za monotonny i nużący lub też za coś, co kardynał Luciani nazywa ubogą modlitwą. Kiedy jednak modlimy się tą prostą modlitwą wiernie i pokornie, znikają bariery powstające w wyniku wewnętrznego chaosu i rozproszenia. Gdy doświadczymy, jak różaniec pomaga się nam przedrzeć przez naszą pychę i egoizm, łatwiej dostrzeżemy, że jest naprawdę wielkim darem oraz podstawowym narzędziem pomagającym nam wzrastać duchowo. W 2008 roku po modlitwie różańcowej w Bazylice Matki Bożej Większej papież Benedykt XVI powiedział: Dzisiaj razem potwierdzamy, że Różaniec Święty nie jest praktyką zepchniętą do przeszłości, jak modlitwa innych czasów, o której myślimy z nostalgią. Obecnie różaniec doświadcza swego rodzaju nowej wiosny. Jest to bez wątpienia jeden z najbardziej wymownych znaków miłości, jaką młode pokolenie darzą Jezusa i Jego matkę Maryję. W dzisiejszym rozproszonym świecie ta modlitwa pomaga postawić Chrystusa w centrum, jak czyniła to Maryja, która w swoim wnętrzu rozważała wszystko, co mówiło o jej synu, a także co on robił i mówił. W zamieszczonej poniżej homilii, występującej przeciwko sytuacji powstałej po Soborze Watykańskim II oraz zmianom następującym wówczas w Kościele, kardynał Luciani przedstawił piękną obronę różańca. Można ją docenić i wziąć do serca także dzisiaj. W kwietniu 2014 roku nastąpił atak, który przynajmniej na krótki czas wydawał się jednoczyć cały świat. Działająca w Nigerii organizacja terrorystyczna Boko Haram porwała 276 dziewcząt, wywołując szok i żądania ich powrotu w różnych środkach przekazu i mediach społecznościowych.
Było jednak za późno. Zniknęły. Nigeria od lat toczy walkę z terroryzmem, z różnym powodzeniem. W marcu 2016 roku biskup diecezji Maiduguri Olivier Dash Deme powiedział w wywiadzie, że od momentu jego nominacji biskupiej w 2009 roku z jego diecezji zniknęło ponad 40% katolickiej ludności. Nawet kapłani musieli uciec, by ratować życie, powiedział. Nie mogli pozostać, a gdyby nawet tak uczynili, to komu by posługiwali? Także zakonnice musiały uciec, by ratować życie, a ich klasztory zostały zniszczone. Nasz lud naprawdę podlega wyniszczaniu. Dzięki otrzymaniu nadzwyczajnego widzenia biskup Deme jest jednak przekonany, że klucz do zwycięstwa nad Boko Haram trzyma Matka Najświętsza. I oczywiście łączy się on z różańcem. Pod koniec 2014 roku, kiedy zagrożenie przez Boko Haram było szczególnie silne, biskup Deme oznajmił, że kiedy modlił się na różańcu w swej kaplicy przed Najświętszym Sakramentem, ukazał mu się Jezus. Nie powiedział ani słowa, ale wręczył mu miecz. Kiedy biskup Deme wyciągnął po niego rękę, miecz zmienił się w różaniec. Wówczas Jezus powiedział 3 razy: Boko Haram już nie ma. Nie potrzebowałem objaśnienia żadnego proroka, powiedział biskup Deme agencji informacyjnej Catholic News Agency. Było jasne, że z różańcem w ręku możemy wyrzucić Boko Haram. Od tamtej chwili zajął się szerzeniem pobożności różańcowej i poprosił swój lud oraz wszystkich ludzi, by modlili się na różańcu o zatrzymanie zła. Historia biskupa Deme jest być może najnowszym z długiego ciągu świadectw przypisujących różańcowi ochronę przed złem. W bitwie pod Lepanto, która rozegrała się w 1571 roku i od której wywodzi się święto Matki Boskiej Zwycięskiej, przemianowane później na święto Matki Bożej Różańcowej, właśnie różańcowi przypisywano zwycięstwo nad Imperium Osmańskim, a tym samym ocalenie chrześcijaństwa w Europie Zachodniej.
Ojciec Pio nazywał różaniec swoim orężem i według świadectw każdej nocy miał jego paciorki owinięte wokół ręki. W zamieszczonym niżej tekście, napisanym we wrześniu 1951 roku, papież Pius XII przedstawił różaniec jako lekarstwo na zło, jakiego doznawał w tym czasie świat. Mniej niż 10 lat po zakończeniu II wojny światowej toczyła się wojna koreańska. Trwała w najlepsze epoka jądrowa oraz szerzył się komunizm. Istniało wiele powodów do ostrożności wobec zjawisk, które papież nazwał katastrofalnymi warunkami naszych czasów. Na początku XXI wieku również odkrywamy, że żyjemy w katastrofalnych czasach. Na Bliskim Wschodzie szaleje wojna, a terroryzm coraz silniej zaznacza obecność w naszym kraju i za granicą. Wybuchają prześladowania chrześcijan, w niektórych wypadkach otwarte, w innych bardziej subtelne. Wygląda na to, że jest wiele powodów do obaw. Jednak Maryja nie chciała, żebyśmy się bali. Chciała, byśmy się modlili. W obietnicach przekazanych świętemu Dominikowi Maryja przekazała specjalne łaski i opiekę tym, którzy będą się modlić na różańcu, i nazwała różaniec potężną obroną przeciwko piekłu, która zniszczy nałogi, uwolni od grzechu, rozwieje herezję. Przejmującym przykładem jest błogosławiony Bartłomiej Longo, Włoch urodzony w 1841 roku. Przed nawróceniem na katolicyzm Longo zajmował się okultyzmem. Twierdził nawet, że jest kapłanem satanistycznym. Różaniec odegrał ważną rolę w jego nawróceniu, a jego kierownik duchowy zachęcał go do nieustannego odmawiania tej modlitwy. Jednak jego przemiana dokonała się dopiero wtedy, gdy pewnego dnia, idąc pełen niepokoju przez pole, otrzymał wiadomość z nieba. W historii sanktuarium w Pompejach opisał to wydarzenie następująco. Wszystko pokrywało głuche milczenie. Rozejrzałem się.
Nie dochodził do mnie żaden szelest. Nie widziałem wokół siebie żadnej żyjącej istoty. W tym ponurym niepokoju duszy zdawało mi się, że słyszę znany głos szepczący mi do ucha słowa, które już sam kiedyś czytałem, a które powtarzali czasem moi pobożni przyjaciele. Jeśli chcesz zapewnić sobie zbawienie, rozszerzaj różaniec. Pamiętaj o obietnicy Maryi. Kto szerzy różaniec, ten nie zginie. Tak jak piorun rozświetla burzliwą noc, tak ta myśl przeniknęła moją duszę. Szatan, który mnie miał w swojej mocy, przewidywał nadchodzącą porażkę i zacieśnił jeszcze bardziej swoją pętlę wokół mnie. Nastąpiła ostatnia rozpaczliwa walka. Wtedy ze śmiertelną trwogą podniosłem rękę i głowę ku niebu. Zawołałem do Najświętszej Maryi Panny. Jeśli to jest prawdą, co obiecałaś świętemu Dominikowi, że ocalisz każdego, kto będzie propagował różaniec, to nie zginę. Nie opuszczę tej okolicy, zanim nie rozszerzę twojego różańca. Nie otrzymałem żadnej odpowiedzi. Otaczała mnie grobowa cisza, ale w spokoju duszy, który przyszedł nagle jak cisza po burzy, poznałem, że ten mój błagalny głos został wysłuchany. Podjąłem więc stanowczą decyzję, by z całych sił propagować nabożeństwo różańcowe w okolicy, do której przywiodła mnie opatrzność. Longo dotrzymał słowa. Całe dalsze życie, aż do śmierci w 1926 roku, w wieku 85 lat, poświęcił na propagowanie różańca. Na łożu śmierci przypisał swoje wybawienie od zła Matce Najświętszej. Moim jedynym marzeniem jest zobaczyć Maryję, która mnie uratowała, powiedział, i która mnie wyrwie z szatańskich sideł. Historia Bartłomieja Longo jest dzisiaj równie znacząca jak w jego czasach, ponieważ współczesny świat także jest pełen zła. Jeśli będziemy się modlili na różańcu, również zostaniemy ocaleni. Więcej w książce Gretchen Crowe Różaniec, potężna broń na trudne czasy.
Dlaczego jest dziś konieczne? Wydawnictwo Esprit.